Teraz zobaczmy menu, które wisi na tablicy przy wejściu do przedszkola. Przyjechałam dzisiaj do Piotrkowa Trybunalskiego na konkurs Aktywny i Zdrowy Przedszkolak. Poprowadzę jedną z konkurencji i zasiądę w jury oceniającym wszystkie przedszkola samorządowe, które biorą dzisiaj udział w tym konkursie. Zobaczmy, jak to wygląda i jak poradzą sobie dzieciaki.
Dobra, no to ruszamy się, ruszamy się. I teraz skupić szare komórki.
Bardzo dziękuję paniom za zaproszenie na konkurs. Nawet nie wiedziałam, że taki konkurs jest organizowany. Jest to konkurs w Piotrkowie Trybunalskim i biorą udział w nim wszystkie przedszkola samorządowe. Niesamowita sytuacja.
Też tak uważam. Bo to nieczęsto się zdarza, żeby wszystkie przedszkola wzięły udział w jakimś przedsięwzięciu, ponieważ no, różnie to się zdarza. No, dzisiaj jest dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny i wiadomo, że wówczas grupy przedszkolne idą powitać wiosnę, więc może też mają zaplanowane inne działania, więc bardzo się cieszymy, że dzisiaj z wszystkich przedszkoli samorządowych dzieci trafiły do nas na to spotkanie.
A pani jest organizatorką tego konkursu?
Jestem organizatorką razem z moimi nauczycielami, pracownikami, z Radą Rodziców między innymi. No ale też nie powiem, bo tutaj wsparcie czy to patronów, czy, czy właśnie sponsorów, którzy nam przekazali różne dary, po, pomogło nam zorganizować tą, tą imprezę.
Na pewno.
Nie?
A jak to w ogóle zrobić? Gdyby jakaś placówka chciała e, w obrębie swoich działań zorganizować taki konkurs, czyli e, któraś z placówek samorządowych wpadłaby na pomysł, że chcą podobny konkurs zorganizować. Od czego w ogóle zacząć organizację? Ma, pomysł jest na przykład.
To znaczy, mhm, pomysł jest, ale potem trzeba go zaplanować i w tym planie trzeba na, na pewno przejrzeć swoje zasoby, zobaczyć, czym dysponujemy i to w zakresie zasobów ludzkich, zasobów materialnych i finansowych.
I co dalej? Mhm.
I to jeszcze myśleć o tym z nawiązką, dlatego że te finanse to końca nie mają, <laughs> bo trzeba ciągle coś dokładać, coś dokupić.
Mhm. Tak.
Mimo że naprawdę staramy się w tej organizacji wziąć pod uwagę wszystkie wydatki, czasem wyskoczy coś nieplanowanego i trzeba mieć na to po prostu jakieś tam dodatkowe pieniążki.
Mhm. Mhm. A jak wcześnie trzeba zacząć organizację? Jeżeli na przykład chciałabym w przyszłym roku szkolnym taki konkurs zorganizować, to kiedy powinnam się już zacząć orientować, robić ten plan? Jak, jak, jak dużo czasu potrzeba?
Ja myślę, że to Tak jak u nas jest zaplanowany w planie rocznym i my wiemy, że ma być konkurs.
Mhm. Aha.
Natomiast przygotowania przynajmniej dwa miesiące wcześniej, na pewno pisanie różnych dokumentów, wniosków o patronaty do, tak jak w naszym przypadku, do różnych uczelni, do różnych instytucji, do prezydenta miasta Piotrkowa, czy gdziekolwiek indziej, musi mieć jakiś czas na to, żeby właśnie ci patronaci mieli czas na podjęcie decyzji i przesłanie do nas informacji, czy obejmą patronatem, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne. I druga rzecz to jest taka, też trzeba wziąć na przykład, jak tutaj jest konkurs związany też z dietą.
Mhm.
Trzeba wziąć pod uwagę to, jakie zasoby warzywy, warzywa, owoce są na rynku, bo to też może być różnie.
Mhm.
No, to już jest też, tak, to już w tym okresie jest jednak bardzo trudno takie fajne polskie nasze właśnie owoce i warzywa, więc to też trzeba brać pod uwagę.
Zwłaszcza z cenami, prawda? Mhm. Czyli zbiorę sobie kartkę papieru, tak sobie wyobrażam, wymyślam ideę konkursu i pierwsze co to wypisuję zasoby, jakie mam, jakie są potrzebne. Druga sprawa patroni, też medialni, którzy gdzieś tam będą uczestniczyć w promowaniu takiego wydarzenia, bo to też myślę, że warto wziąć pod uwagę.
Tak, tak. Tak.
Czyli wysłanie zapytań, czy ktoś ewentualnie chciałby być patronem, czy ktoś chciałby ufundować nagrody dla przedszkolaków. I teraz organizacja zasobów.
To znaczy, powiem tak, no nic się nie zrobi samemu.
Hmm.
Trzeba mieć ludzi, którzy będą wspierać te działania.
Mhm.
Tutaj mam, oczywiście, ja tutaj mam taki zespół ludzi, właściwie mogę się pochwalić bardzo fajną kadrą, która tutaj naprawdę się bardzo angażuje, czy pracowników, nauczycieli, specjalistów, pracowników obsługi, ale też Radę Rodziców mam taką po prostu, ktoś by powiedział spod ciemnej gwiazdy, bo, bo nie, no nie odpuszcza ta rada.
Samemu bardzo trudno, prawda? Taką organizację zrobić. Mhm.
Naprawdę jest rada bardzo dużo dająca nam tutaj swojego zaangażowania i my możemy naprawdę wiele rzeczy zrobić bez rady, nie dalibyśmy rady. To jest też tak, że to są prawdopodobnie ludzie, bo prywatnie to się mało znamy, którzy gdzieś może też organizują jakieś przedsięwzięcia i też już wiedzą, na co zwrócić uwagę i różne podpowiedzi, to jest po prostu gorąca linia we wszystkich kierunkach, żeby po prostu takie coś zorganizować, bo naprawdę trzeba zrobić ogromny wysiłek.
Mhm. Mhm.
Poza tym powiem tak, na pewno promocja takiego przedsięwzięcia, przemyślenie tego, jak dotrzeć do na przykład przedszkoli, bo nie zawsze wystarczy sam, samo wysłanie e, oferty, tak, że, że mamy tutaj, prawda, konkurs i no, zapraszamy.
Mhm. Mhm.
No, trzeba jeszcze podzwonić, dopytać się, przypomnieć, no, żeby to zaistniało gdzieś tam w pamięci.
To jest taka trochę niewidzialna praca, bo tego nie widać. Tutaj dzieciaki z tych przedszkoli przyjechały, ale to, co było wcześniej, żeby ta ekipa dotarła, to jest coś, czego nie widać, czyli te telefony, maile, oferta, ktoś to musi wysłać, ktoś musi odpowiedzieć na maile. To jest całkiem sporo pracy.
Tak, tego było bardzo dużo, tak, bardzo dużo na pewno, dlatego że choćby takie maile, które wysyłaliśmy do uczelni, one wymagały wypełnienia masy dokumentacji. Jeśli chodzi o wnioski, tak, o patronackie, to naprawdę jest bardzo dużo dokumentów.
Mhm. Patronaty. Mhm.
No i trzeba niestety być cierpliwym.
Mhm.
No nie da się zrobić nic na siłę, w tym sensie, że kogoś zmusić do czegokolwiek.
Oczywiście.
Trzeba mieć też jego zgodę, ale może, można tutaj na naszym przykładzie powiedzieć, że to się da, że no wspaniali ludzie do nas dzisiaj przyjechali, udało nam się zorganizować fajną imprezę, wszyscy byli zadowoleni, i nauczyciele, i dzieci.
Mhm.
Myślę, że wszyscy po prostu docenią ten dzisiejszy dzień i zapamiętają na długo.
Mhm. A to wysyłanie maili czy zapytań do przedszkoli, to też myśli Pani, że dwa miesiące przed to jest wystarczająca ilość czasu?
To znaczy, jeżeli chodzi o tak, jeżeli konkurs organizujemy, to myślę miesiąc wcześniej, bo te wcześniejsze, jakby było dwa miesiące wcześniej, to też przedszkola by szybko zapomniały.
Chyba wcześniej, bo to w planie rocznym musi być uwzględnione. Mhm.
I myślę, że ten miesiąc wcześniej, żeby mieli czas na przygotowanie właśnie choćby takich piramid gimnastycznych, które wymagały troszkę umiejętności od dzieci, żeby one tutaj się zaprezentowały.
Mhm.
Jak widzieliśmy nawet te przygotowania do samej piramidy, no naprawdę i strój, no wiele rzeczy, tak? Jakieś pompony, akcesoria, no wszystko przemyślane, naprawdę wspaniale.
Akcesoria też. Mhm.
Poza tym, poza tym o, o, oglądaliśmy ten wysiłek dzieci i ten emocjonalny również, tak?
Mhm.
Widać było wyraźnie, więc do tego trzeba dzieci przygotować.
Stres też troszeczkę.
One muszą mieć na to czas, żeby w przedszkolach panie nauczycielki też z tymi dziećmi pracowały na tyle spokojnie i wiadomo, że one przeżywają, jak się zbliża termin, ale jednak im więcej poćwiczą, tym bardziej będą pewne tego, co zrobią, więc to nie można zrobić na łapu capu, żeby, prawda, mamy pomysł poprzedniego dnia, dobrze, to, to Jasio i Małgosia pójdą i będą tutaj robić piramidę, tak?
Mhm. Mhm. Hop, siup. I zrobione.
Tego się nie da tak zrobić. No musi być to, to przygotowanie, tym bardziej, że my od wielu lat robiliśmy piramidę, tylko przez pandemię robiliśmy ją przez, przez online, to znaczy wysyłano nam tutaj zdjęcia z piramid tworzonych przez dzieci w przedszkolach i my pod wieloma względami te piramidy o, o, ocenialiśmy.
Mhm.
Wcześniej były u nas konkursy właśnie z, ze zdrowego tutaj żywienia i sportu i chcieliśmy do tej formuły wrócić, żeby tu z powrotem dzieci przyjeżdżały właśnie na takie zawody tutaj razem, nie?
Mhm. Bo tutaj obok siedzi wsparcie.
Tak, tu obok wsparcie Anioł nasz tutaj przedszkolny.
<laughs> Bo pani jest dyrektorką przedszkola.
Ja jestem dyrektorem, tutaj jest mama rodzicem, ale przy okazji też lekarzem nauk, doktorem nauk medycznych w zakresie dietetyki.
Mhm.
Wspiera nas tutaj wszystkie. To myślę, że też bym mogła parę słów powiedzieć.
Tak, no myślę, że taka ogromna inicjatywa i potrzeba mówienia na temat zdrowego żywienia jest ważna, żeby, żeby o tym się mówiło, żeby przedszkole, przedszkola też miały możliwość jakby zwrócenia uwagi na to, jak, te, jak to żywienie jest ogromnie ważne. I tutaj no, myślimy, o, to, ten dzisiejszy konkurs ogromnie się udał, myślimy o, o przyszłym roku i o tym, żeby rozszerzyć nasze działania i, i uderzyć dalej, bo, bo jakby...
Czyli poza miasto już, wojewódzko właśnie.
Nie, myślimy o przedszkolach jeszcze nie tylko naszych, samorządowych, ale też przedszkolach, które są w mieście, prywatne.
Aha. Mhm. Mhm.
Ponieważ ja też tak myślę, że im mniejsze dziecko i będzie się zderzało z tą informacją, z tą ideą zdrowego żywienia, tym lepiej, bo obserwujemy zupełnie inny kierunek, tak, w społeczeństwie i to jest przerażające.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zgadza się.
Nie ma ruchu, nie ma...
Ale docelowo myślimy też o województwie, może w kolejnych latach, e, dlatego że jakby jest e, potrzeba e, jakby rozszerzenia naszych działań. I tutaj, jak do, dobrze pani doktor wie, że tak naprawdę musimy rozszerzać działania, żeby coraz więcej się mówiło, żeby, do, żeby rodzice coraz bardziej byli świadomi, żeby to działało kompleksowo na, na zasadzie, na zarówno przedszkola, dzieci, rodzice, wspólnymi siłami, na, na, na każdej płaszczyźnie wtedy nasze działania będą e, najszersze.
Tak, tak. Mhm. Na każdej płaszczyźnie. Mhm.
Ja jako mama trójki maluchów właśnie, którzy uczęszczają do tego przedszkola również, jakby z perspektywy zarówno jakby specjalisty, bo jestem właśnie dietetykiem, doktorem nauk medycznych, pracuję na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi, jak również rodzica, widzę, że jest ta ogromna potrzeba świadomości, żeby dzieci wiedziały, co to znaczy zdrowe żywienie, żeby próbowały różnych czasem warzyw i owoców, które nie jadły do tej pory, nie wiedzą, w jaki sposób mogą komponować posiłki, w jaki sposób coś może być smaczne.
Mhm. Tak, to jest bardzo fajny, bardzo ciekawy i bardzo potrzebny walor edukacyjny, żeby w przedszkolu również, nie tylko gdzieś tam w szkole czy gdzieś na ekranie, od przedszkola, żeby, a nawet od żłobka, żeby zacząć tę edukację żywieniową, bo czasami tej edukacji gdzieś brakuje, rodzice nie wiedzą, co robić, dzieci nie wiedzą, co robić.
Ale właśnie od przedszkola zaczynać. Tak.
A jak z Pani doświadczenia, bo Pani jest mamą tutaj w placówce, jak to wygląda od strony rodziców, jeżeli jest taka akcja, taka, taki event, taki konkurs, czy to jest tak, że jest opór ze strony rodziców, że oni uważają, że to jest niepotrzebne, czy są zainteresowani, chcą brać udział?
Mhm. Nie, nie, właśnie nie. Rodzice, tak, rodzice są w ogóle u nas w przedszkolu rodzice zawsze wspomagają wszelkie działania takie edukacyjne czy konkursy. Jest, jest jakby olbrzymia pomoc, właśnie tutaj też mamy innych dzieci pomogły organizacyjnie przy przygotowaniach i dzisiaj też przy samym konkursie. Więc jest, jest jakby rodzice się interesują, rodzice mają świadomość, rodzice nawet teraz organizujemy taki festyn rodzinny w czerwcu, już myślą na temat zdrowych przekąsek i nad tym, żeby, żeby właśnie to było dla dzieci, żeby dzieci zarówno miały frajdę z atrakcji i wspólnego spędzania czasu, które jest ważne.
Czyli trochę sportu, trochę zdrowych
Tak,
Tak.
przekąsek.
dokładnie, i żeby to wszystko razem połączyć i żeby rzeczywiście to szło w kierunku zdrowia, bo potem to się odbija dalej na naszym życiu, życiu, na życiu naszych dzieci.
Mhm. I jeszcze pytanie odnośnie do rodziców, bo widzę, że ze strony dzieci ten opór jest często mniejszy. Czasami jest tak, że dzieci pewnych warzyw w ogóle nie znają i są chętne do próbowania.
Mhm.
Oczywiście są też dzieciaki, które absolutnie nie, bo taką mają teraz fazę, że teraz nie będą próbować i to też jest zupełnie okej. Ale co w takiej sytuacji, kiedy ja jako na przykład dyrektorka placówki chcę zorganizować taki konkurs, a ze strony rodziców jest opór, czyli oni uważają, że to jest niepotrzebne, nie chcą się w to zaangażować. No nie ukrywajmy, że dziecko samo nie jest w stanie, trzyletnie czy czteroletnie, nie jest w stanie się w taki sposób zaangażować, żeby, nie wiem, przygotować jakieś produkty, samo pójść do sklepu i kupić, czy przygotować się w jakiś inny sposób w domu. Co, co, co robić, gdy jest opór ze strony rodziców?
To znaczy na pewno Są tacy rodzice, którzy generalnie mają wybiórczość pokarmową, bo to ja już mówię o rodzicach.
W cudzysłowie.
Tak, w cudzysłowie, to znaczy to dotyczy powiedzmy przede wszystkim dzieci z autyzmem, natomiast są też dzieci, tak, o tą wybiórczość, ale ja mam wrażenie, że też u rodziców jest ta wybiórczość pokarmowa, że ona się ogranicza tylko do tak zwanych fast foodów albo do takich pokarmów, że czasami obserwujemy u dzieci, szczególnie w pierwszej grupie, później to już jednak są dzieci przyuczone trochę do tych surówek, sałatek.
A, czyli to chodzi o tą wybiórczość pokarmową taką już medyczną. Mhm.
W pierwszej grupie, ja, ponieważ ja jestem zawsze co roku w pierwszej grupie, to widzę, jak mało dzieci w ogóle je sałatek i surówek, po prostu są nieprzyzwyczajone w domu do tego typu pokarmów i trzeba im to wdrażać, to trochę czas.
Czyli jest taka mniejsza świadomość żywieniowa po prostu.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Dotyczy to również niektórych zup, niektórych dań. Także no, to jest to przykre, że po prostu trochę ograniczyliśmy się w tych, w tych naszych dietetyczno-kulinarnych umiejętnościach w kuchni, ograniczamy się albo do wyjścia do jakiejś restauracji, albo do jakiegoś, nie wiem, do jakiegoś baru, albo jak, no tak, ale no i to jest przerażające też, bo jakby powiedzieć dzieciom, jemy pizzę dzisiaj, no to chętnie, no ale zjemy na przykład jakąś kaszę, czy ryż, czy jakąś, nie wiem, najpierw, na, nawet jakąś wymyślną kaszę, bo są takie, prawda, no to, to raczej nie, to ciężko.
Mhm. Baru. Mhm. Mhm.
Zresztą myślę, że tutaj jeszcze jedna pani coś więcej na ten temat powie.
To chyba zapytamy się o te jedzeniowe standardy panią intendentkę.
Nie mamy pani intendentki dzisiaj, bo rozchorowała się, jest nieobecna e, dzisiaj.
Mhm.
Jest pani kucharka nasza, szefowa kuchni, znająca sprawę od, od podszewki, od najmniejszej części tego, co się w kuchni dzieje.
O, super. Podszewki.
Ja jeszcze bym chciała jedną rzecz dodać.
Co wychodzi, co wraca.
O, to są cenne informacje.
Mhm.
Mhm.
Ja jeszcze bym chciała dodać jedną rzecz, że myślę, że jest potrzeba takiej edukacji rodziców i wspólnego działania na płaszczyźnie przedszkola rodzic, żeby właśnie organizować warsztaty wspólne, żeby rodzice brali też udział w przygotowaniu, w próbowaniu. Może nawet właśnie sam udział w takim konkursie dla rodziców jest wartościowy. Pokazanie, że też myślę, że pod kątem jakby to, co też zrobiliśmy w tym roku, że rodzice dzieci w przedszkolu zostali poinformowani i jakby zaangażowani w konkurs z pełną świadomością, żeby wiedzieli, co robimy, w jakim celu, po co to się dzieje i w żadnym jakby tak, tak, że super inicjatywa, że takie wsparcie, że, że to warto i jakby myślę, że to też warto podkreślać, że że jakby nie tylko organizujemy coś, żeby też jakby podkreślić udział innych przedszkoli, ale też właśnie dla naszych dzieci, dla naszego przedszkola.
No, odzew taki, że super, nie? Że super, super, tak. I przede wszystkim, żeby to było skuteczne.
Tak.
Super. Bardzo paniom dziękuję za rozmowę.
No, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Bardzo dziękuję, że zgodziła się Pani odpowiedzieć na parę pytań moich. E, czy łatwo jest zajmować się przygotowywaniem posiłków dla przedszkolaków?
Jak dla mnie to jest łatwo.
A co jest, e, co jest wyzwaniem?
One
Czy to jest coś takiego, co, nad czym Państwo pracujecie, czy wprowadzacie jakieś nowości, czy coś przychodzi Pani do głowy takiego, e, co chcecie Państwo może wprowadzić, albo już próbowaliście Państwo wprowadzić, a może niekoniecznie wyszło?
Czy coś wróciło?
Pro...
Bo podobno jest takie słowo wiadro, że jak jest coś niedobre, to jest wiadro, że do wiadra się z, zrzuca te posiłki.
To tak, była taka sytuacja z gołąbkami takimi tradycyjnymi.
Z gołąbkami. O no proszę, tradycyjne gołąbki.
Tak, więc gdy były zrobione, to dzieci to przeraziło jednak chyba i to wszystko wróciło.
Coś takiego. A ciekawe czemu?
Nawet mięsa nie wyjadły, gdzie, gdzie dzieci generalnie lubią mięso.
Mhm.
Najbardziej.
A coś mówiły? Dlaczego? Nie wiadomo.
Y, nie, nie wiadomo. I ten sos, myślę, że ten sos, ta kapusta, a oto też tak się często zdarza, że jak w grupie jedno nie je, to już później idzie też reszta.
Może po prostu ktoś, ktoś przestał jeść i... Aha. Jak jedno zacznie... Mhm. A czy robicie Państwo też e, takie mm, posiłki, obiady bezmięsne, roślinne, warzywne?
Y, zdarza się, zdarza się.
Mhm. I jak dzieci chętnie jedzą?
Y, jedzą, jedzą, chętnie.
Mhm. Bo właśnie z tymi warzywami jest czasami problem, prawda? W...
Dzisiaj chociażby jest ryż z, z warzywami chińskimi, ale jest też tam kurczak.
O! Mhm. Czyli trochę mięska jeszcze jest.
Tak, troszeczkę mięska jest, ale już się przyzwyczaiły, przyzwyczaiły się do tego.
Mhm. Czyli to jest trochę tak, że dzieciom się pokazuje, prezentuje i one gdzieś tam stopniowo można nauczyć.
Mhm, z czasem. Za pierwszym razem może mniej, ale jak już drugi, trzeci raz pójdzie, to już coraz lepiej to idzie.
Mhm. I, pe- I pewnie jak jedno spróbuje, to drugie patrzy, że kolega, koleżanka spróbowała, to też by chciał.
Przyzwyczajają się. Tak. Mhm. Są też robione różne zapiekanki makaronowe. To też jest często tak, że jednak ten suchy makaron musi być, bo jest kilkoro dzieci, których nie ruszy z dodatkami.
Mhm. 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 Czyli na w razie czego, żeby był suchy, żeby można było, żeby nie dotykał sosu koniecznie, bo jak dotknie sosu, to jest bardzo, bardzo źle.
Tak, tak, tak.
A jak warzywa na śniadanie? Jedzą? Nie jedzą?
Jedzą, jedzą warzywa.
Mhm.
Są, kiedyś były robione, podawane te warzywa na kanapkach typowo, ale jednak robimy to na talerzyku, żeby dziecko mogło samo zdecydować, czy chce, czy nie chce.
Mhm. O!
I mało wraca tych warzyw.
Naprawdę?
Tak.
Czyli co, taki bukiet warzyw po prostu na talerzyku.
Tak. Tak.
Coś podobnego, super. A podwieczorki? Na podwieczorki też są warzywa czasami?
Są codziennie warzywa bądź owoce, ale najczęściej dzieci zabierają po prostu je do domu. Bo by porozgryzały i by...
A, okej. Mhm. A czy jest coś takiego, co wprowadziliście Państwo i uważa Pani, że to jest jakiś sukces, nie wiem, jakiś, jakaś taka potrawa warzywna, która, którą dzieci bardzo chętnie jedzą, a nie spodziewała się Pani, że to będzie aż takie popularne? Jakieś zielone, nie wiem, czerwone zupy, czy żółte zupy.
A, zupy. O to, oj, to tak. My robimy y, najczęściej właśnie to te zupy krem, y, które dzieci naprawdę jedzą y, i lubią.
Albo drugie dania też. Mhm. Krem zupy. Mhm.
Zupy krem z groszkiem ptysiowym, bo kiedyś były jeszcze z grzankami, ale się za szybko rozmaczały i, i jednak z tym groszkiem ptysiowym.
Aha. Mhm. No tak, bo to jest też ważne. Mhm. A jakieś kolory są bardziej popularne tych zup?
I na... Tak, mają te zupy różne nazwy, właśnie szerokowa.
Szrekowa zupa?
Tak, czyli z zielonego groszku bądź brokułowa.
Brokułowa? I dzieci jedzą brokułową?
Tak, jedzą.
No proszę. A brokuły to nie są zbyt popularne chyba warzywa, prawda? Tak jakby położyć takiego brokuła, to Niekoniecznie.
Mhm, to myślę, żeby nie ruszyły.
A jak to zrobić, żeby dziecko zjadło taką brokułową? Czy to jest kwestia tego, żeby po prostu przyzwyczajać stopniowo, pokazywać, że hej, ta zupa jest fajna, ma dobry smak, czy...
Ja nie wiem, dzieci lubią ogólnie gładkie zupy, nie lubią, jak im coś tam fruwa.
A, czyli chodzi o, też o konsystencję, to jest ważne.
Tak. Myślę, że tak.
Mhm. A nie boją się tego, że, tego zielonego koloru?
Jak za dużo? Chyba nie.
Coś takiego. I to...
Jest jarzynowa i jak będzie jarzynowa tradycyjna zrobiona, to ona wróci w większych ilościach, a jak jest taka zmiksowana, to, yy, to, to nie wraca.
Mhm. Czyli jak nie widać tych warzyw poszczególnych, to jest większe prawdopodobieństwo, że dziecko chętniej zje.
Tak. Zgadza się.
I macie Państwo zielone zupy? Jeszcze jakieś inne kolory?
Yy, no, typowo jarzynowa, więc ona wychodzi jasna, albo jest właśnie z białych warzyw, więc seler, pietruszka, marchewka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, marchewki to jest odrobina, ale pietruszka, seler, ziemniak jedzą.
Mhm. I dzieci jedzą. Czyli tutaj takim kluczem do sukcesu jest ta konsystencja, żeby była w miarę taka...
No tak, najważniejsze, żeby jak najmniej tam fruwało, więc dzieci lepiej zjedzą.
A jakie obiady z drugich dań najchętniej jedzą?
Ziemniaczek i sosik z mięsem.
A, <laughs> ziemniaczki.
Na, na wilgotno, ale oczywiście kotlecik płaski bądź okrągły, tak to nazywają.
Aha. <laughs> A z warzywnych coś jest popularnego? Takich, żeby nie było mięsa, tylko żeby były warzywa same, ziemniaki z czymś, albo nie wiem, kasza, ryż.
Kasza, ryż. U nas jest zazwyczaj właśnie kasza, ryż, sosik, ewentualnie właśnie kotlet taki na sucho i zawsze surówka.
Mhm. Mhm. O, czyli to...
Zawsze surówka jest.
A jest surówka jest na talerzu.
Na talerzu.
I dzieci jedzą chętnie?
Niektóre tak, a niektóre nie, wiadomo.
Mhm.
Nawet jak się tam czasem pójdzie na tą salę, to jednak jest odrobinka, dostają, ale to tak musi niczego nie dotykać.
A jest jak... Mhm.
Może się skusi, może nie.
A.
A są dzieci, które naprawdę w dużych ilościach zjadają.
Czyli też trzeba być czujnym i dostosować się do dziecka, jeżeli chodzi o konsystencję, czy o w ogóle wygląd posiłku, że na przykład dziecko nie lubi, jak dotykają siebie pokarmy.
Mhm. Mhm.
I to jest też bardzo istotne w tym wprowadzaniu. A któreś surówki są bardziej popularne?
E, nie.
A jest, co jakiś czas jest inna, czy zawsze?
Tak, za każdym razem jest inna.
A na przykład jakie są takie podstawowe?
Z czerwonej kapusty, z białej kapusty.
Z czerwonej kapusty. O kurczę, super.
Oczywiście z czerwonej, z białej, z pekińskiej. Mamy marchewkę z groszkiem gotowanej i surówkę z buraczków i surówkę zasmażane buraczki. Przez dwa tygodnie nic nie może się powtórzyć u nas.
O kurczę. I codziennie jest, czyli właściwie...
Codziennie jest coś innego, jak i zupa, jak i coś.
Mhm.
Nie, nigdy nie może się powtórzyć w przeciągu dwóch tygodni.
No to jest super, że przez dwa tygodnie codziennie jest inna surówka, bo nawet te dzieci, które w domach niekoniecznie próbują warzywa, to w przedszkolu są, e, są te smaki prezentowane, te warzywa.
Mhm.
I jeżeli nawet w domu nie ma tej edukacji żywieniowej, to w przedszkolu dziecko może takiej czerwonej kapusty na przykład spróbować, a nigdy w życiu go nie jadło.
Mhm.
Nigdy w życiu nie jadło tej kapusty. Jestem ciekawa, jak to wygląda, że na początku, nie wiem, nie chce zjeść, a potem patrzy, obserwuje.
Tak.
Tak, na początku nic, a później już się zgodzi na to, żeby nałożyć jednak na ten talerzyk i tak stopniowo.
Stopniowo. Czyli ta konsystencja, wygląd posiłku, żeby też być czujnym, jak dzieci lubią, żeby to wszystko leżało na talerzu. I trochę cierpliwości, że nie od razu to wszystko będzie tak, że dziecko przyjdzie pierwszy dzień do przedszkola i od razu wszystkie warzywa zje, tylko to też te smaki się rozwija.
Mhm. Zdarzają się takie wyjątki.
Tak, no tak, no <laughs> na pewno, ale też trzeba być cierpliwym i ten czas dać dziecku, prawda?
<laughs> Tak.
Żeby się oswoiło, tak?
Tak.
Może niekoniecznie w tym miesiącu, może tą czerwoną kapustę czy pekińską w tej grupie.
Tak. Niekoniecznie w tej grupie, tylko może w następnej.
Może spróbuję następnym razem, czyli yy, tak, to jest, to jest, to jest ciekawe i to jest ważne, myślę, żeby dać dziecku czas i żeby być czujnym i żeby być uważnym na potrzeby dziecka, prawda?
<laughs>
To, to, to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o żywienie. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
Niesamowita inicjatywa. Okazało się, że w konkursie organizowanym przez przedszkole numer jedenaście wzięły udział wszystkie samorządowe przedszkola w Piotrkowie Trybunalskim. Konkurencje były trzy, współzawodnictwo bardzo pozytywne, bardzo ciekawe przekąski ze zdrowych surowców, konkurencja sportowa, piramidy tworzone przez dzieci, mnóstwo zabawy i oczywiście bardzo trudno było wybrać zwycięzcę. Dlatego postanowiliśmy jednogłośnie nagrodzić wszystkie placówki biorące udział za to, że promują edukację dotyczącą zdrowego stylu życia. Ja ze swojej strony postanowiłam nagrodzić wszystkie placówki biorące udział w konkursie zestawami książek dotyczącymi żywienia, a także książkami przygodowymi dla dzieci. Mam nadzieję, że ten film będzie inspiracją dla Państwa, dla dyrekcji różnych placówek do stworzenia podobnych konkursów. Nauka przez zabawę to jest świetny sposób, jeśli chodzi o edukację dotyczącą zdrowego stylu życia. Zachęcajmy dzieciaki do tworzenia talerzy zdrowych przekąsek. Zachęcajmy do próbowania nowych warzyw. Zachęcajmy do jedzenia orzechów i pestek. Zachęcajmy do ruchu, do różnych <laughs> popisów gimnastycznych, bo przecież zdrowy styl życia to nie tylko jedzenie. Do zobaczenia następnym razem i trzymam za Państwa kciuki.